Cześć kochani, z tej strony Paula, wy jesteście na Polach Książkowych. Witam Was w dzisiejszym filmie, czyli w book haulu, coś co wszyscy lubią, kochają, ja też uwielbiam wydawać pieniądze właśnie na książki. Okej, w takim razie zaczynajmy. I muszę Wam się od razu szczerze przyznać, że ja ten film nagrywam po raz drugi. Nagrywałam go dzisiaj rano, jest już godzina dwudziesta pierwsza, ja go nagrywałam o godzinie siódmej, ale... Ym, Antoś tu buszował i ja myślałam, dobra, jakoś tam się wytnie, zmontuję, ale jak zaczęłam oglądać ten film, to sobie myślę, Boże, to jest... Jak ktoś nie ma dzieci i nie przepada za dziećmi, to od razu ten filmik wyłączy, zrobi unsubscribe i, i będzie potem, bo kocham swoje dziecko, ale nie na tyle, żeby, wiecie, żeby się nim wiecznie wszędzie chwalić i tak dalej. Wiem, kiedy jest za dużo. Dobra, nie przedłużam, zaczynam. I tak, mam tutaj książki, które kupiłam w Empiku, w Świecie Książki, na Elixie oraz takie, które pożyczyłam po prostu, ale stwierdziłam, że fajnie będzie się z Wami nimi podzielić. Dobrze, <laughs> może tak chronologicznie zacznijmy, bo to były moje zakupy tak naprawdę przez cały listopad. Dobra, słuchajcie kochani, historia zaczyna się tak, że pojechaliśmy po nowy blender do naszego robota do Euro. I byliśmy w takim w miarę nowym pasażu, w którym tam nigdy wcześniej nie byliśmy, więc stwierdziliśmy, że zrobimy rundkę i zobaczymy, jakie tam sklepy są. I właśnie natrafiliśmy na świat książki. W świecie książki oczywiście promocja minus pięćdziesiąt na drugą sztukę w wybranych stoiskach, na wybranych tych półkach. No i jak ja nie przypadałam za tymi oczywiście ekskluzywnymi wydaniami świata książki, to tak jakoś ostatnio mi bardzo wpadło w oko i, i tak stwierdziłam, że no jednak bym chciała je skompletować. Przez internet one i tak dalej są strasznie drogie, a stacjonarnie jakoś to wyszło trochę taniej, bo chyba zapłaciłam osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt chyba jakoś tak, za dwie sztuki. No i właśnie na tym stoisku um, było kilka pozycji, między innymi Jane Austen. I tak, najpierw sobie upatrzyłam Dumę i Uprzedzenie, bo stwierdziłam, że to jest taki szlagier, który warto mieć. Ja niestety nie mam w żadnym wydaniu, nie wiem jak to się stało, więc, więc tak, więc stwierdziłam, że ta książka to jest na pewno coś, co chcę mieć u siebie. No i też do kompletu wzięłam Rozważną i Romantyczną. Rozważnej i Romantycznej też nie mam w żadnej wersji, więc na pewno mm, przeczytam w tym wydaniu. No i tak, i zaczęłam się potem rozglądać po tych wszystkich półkach, bo te stały tak sobie, wiecie, na wierzchu. Ja tak się zaczęłam rozglądać w ogóle i tak, yy, i tak mówię do mojego męża, zobacz, tu jest jeszcze Ania z Zielonego Wzgórza.
I Ania z Avonlea. <laughs> Wiecie, ja jestem ogromną fanką Ani od, od małego, odkąd Ania była y, lekturą szkolną, czyli o Matko Święta, ile ja miałam lat wtedy, znaczy ile to było lat temu, no myślę, że z, z jakieś, ja wiem, dwadzieścia. <laughs> No więc tak, ym, więc Ania po prostu moja miłość yy, i też te wydania, ja też nie chciałam ich kolekcjonować, bo myślałam, że zostaną wydane tylko, yy, tylko te pierwsze, ale zobaczyłam, że też są wydawane te następne i tak dalej, więc też zapragnęłam je mieć u siebie. No i właśnie tak mąż powiedział, dobra, to ty kup tamte sobie, a ja ci te już kupię. Nie. <laughs> A tak, o dobrze mężu, nie, nie będę się przecież kłócić. No nie? Hmm? <laughs> Tak, tak więc e, kolekcja mała do mnie przysz-, do mnie doszła. E, i jak to wygląda? No tutaj te strony są bardzo duże i ten tekst też jest niewielki. Podejrzewam, że to będzie się ciężko czytać, na pewno gorzej niż, niż z M G. Yy, dlatego, że czytałam z M G Jane Eyre i no jakoś tak lepiej wyglądał ten tekst na stronie. Mi tam nic nie przeszkadza, ja, ja sobie dam radę ze wszystkim. No i tak właśnie będąc w tym świecie książki, zobaczyłam na półce książki Santy Montefiore. Tak przykuły moją uwagę, miały tak przepiękne okładki i one się tak grzbiety ze sobą zgrywały. I napisałam na Instagramie, czy ktoś ma, ktoś czytał, ktoś poleca. No i moja taka ziomeczka bookstagramowa powiedziała, że ona też jest ciekawa tych książek, no i żeśmy sobie razem wybrały książkę do czytania, żeby sprawdzić, o co tak naprawdę z tą Santą Montefiore chodzi. I była to książka Tu i teraz. Tak mi się spodobała, że musiałam ją sobie kupić. Więc następne moje <laughs> zakupy były z Empiku. I kupiłam właśnie tą książkę Santy Montefiore. Ja jej nie mam, jest tu mojej mamy, bo tak mi się spodobała, jest tak ciepła, tak poruszająca. Ja tak, wiecie, w taki bardzo wesoły sposób, taki ciepły, płakałam dosłownie na tej książce co moment, więc wzruszająca bardzo, ale to jakby to nie jest recenzja. Chodzi mi tylko o to, że ona przecudownie wygląda. Będę robiła book haul jeszcze w grudniu, bo na pewno bo zamówiłam jeszcze książki, które nie doszły i tam ją Wam pokażę. Więc przejdźmy do tych zakupów z Empiku. Seria, którą kolekcjonuję, czyli <laughs> Leigh Bardugo Żywoty Świętych. Oczywiście Uniwersum Grisha. Mamy tutaj, no to jest tak piękne wydanie. Zobaczcie, jakie te ilustracje są cudowne. No po prostu... Hmm, Jestem, yy, czekam aż przeczytam pozostałe książki z tej serii i wrócę wtedy do tej i ją przeczytam. Też jeszcze przede mną jest Język cierni do przeczytania. I tak, i, i ona jest taka ogólnie tutaj chropowata z tymi złotymi elementami. Tutaj mamy tą obwolutę, tę obwolutę, no i przód wygląda tak. Tutaj jest jakieś tam, no tutaj jest napisane żywoty świętych jakoś tam. Dziwnie bardzo. <laughs> No i właśnie na grzbiecie tutaj nie ma tego, dlatego nie wiem, zostawiłam sobie na razie tą folijkę, ale nie wiem, nie wiem, czy ją wyrzucę, czy nie. No bo ogólnie ta książka jest wydana pięknie, jak właśnie jakiś taki, e, moja babcia ma dużo takich książek modlitewnych, w sensie książek, no takich modlitewników. I właśnie one są tak wydane w ten sposób. Dalej coś dla Antosia, czyli Mary Poppins. To jest bardzo leciutka książka w ogóle. Ona jest taka dosyć drobna, na pewno z tych mniejszych. I wygląda jak ta miniaturka tych takich dużych książek muminkowych z tej serii, bo to jest właśnie nasza księgarnia. Ja już sobie tutaj pozwoliłam zajrzeć, znaczy pozwoliłam sobie zajrzeć, ja już nagrałam ten film, więc ja tu mniej więcej wiem, co jest i chciałam Wam pokazać właśnie, jakie to są piękne ilustracje, bo są. Jest bardzo dużo światła na stronie, ten tekst jest, jest też taki bardzo wyraźny, taki, już Wam pokazuję tu stronę. I naprawdę nie mogę się doczekać, aż będziemy z Antosiem czytać tę książkę. I takie, i takie też coś niby dla Antosia, niby dla mnie. Wiecie, udaję, że to dla Antosia, kupiłam sobie niekończąca się historia. Gdzieś właśnie u kogoś widziałam i zapragnęłam je mieć. W środku jest właśnie dziwna, o tutaj będzie super widać, jest dziwny taki ten, dlatego że tekst jest czerwono-niebieski. Nie wiem dlaczego, nie oglądałam filmu, przyznaję się szczerze. Nie wiem dokładnie, o czym to jest, ale chciałabym to przeczytać, bo mnie zawsze mnie bardzo ciekawiła ta niekończąca się historia i piosenkę oczywiście znam i bardzo lubię i bardzo często ją śpiewam. Co tam dalej? A, dalej sobie zamówiłam na O L X-ie, uwaga, Forresta Gumpa. Zaraz Wam go pokażę, ale chciałabym taką pewną, może nie anegdotkę, tylko taką sytuację po prostu przytoczyć. Kiedyś, kiedyś go czytałam i pamiętam, że no, jak wtedy było modne, wiecie, ściąganie sobie w P D F-ie książek, drukowanie i w ogóle, ale to tylko na własny użytek, oczywiście nikt tego nie rozprzestrzeniał. I moja siostra wydrukowała Forresta Gumpa. To była taka książka, kartek A cztery i no Ja myślałam, że to jest tak grube i w ogóle. I tak, i zamówiłam sobie, ktoś na Elixie wystawiał dwie książki chyba za dwadzieścia złotych, coś takiego. Pierwszą i drugą część książki są w ogóle z dziewięćdziesiątego piątego roku bodajże. Jeszcze wtedy Albatros nie był Albatrosem, tylko był Primą. Tak mi się wydaje, sądząc po, po tych okładkach i po tym, co tutaj jest napisane. I, i słuchajcie, no i przyszła do mnie ta przesyłka. I ja patrzę, myślę, kurczę, miało być dwie książki, a wygląda tak, jakby tu miała być jedna. Z mojego grubego Forresta Gumpa <laughs> zrobiły się takie książeczki. I co jest najciekawsze, to, to jest mamy Forrest Gump oraz Gump i spółka. Te strony nie wygląda, nie wyglądają źle, one nie są napaćkane w żaden sposób. One wyglądają no bardzo legitnie. Yy, wyglądają, jakby miały się całkiem dobrze czytać. Także chcę, chcę zrobić reread koniecznie Forresta Gumpa. Chciałabym sobie przypomnieć, tym bardziej, że wiem, że i byłam zdziwiona, że idzie zupełnie inaczej niż film. Także też coś wartego, jeżeli lubicie film, to koniecznie sięgnijcie po książkę. No i taki przyszedł czas na ostatnie zamówienie, czyli zamówienie z Empiku. I to jest zamówienie z książkami, które właśnie Wy mi polecaliście w moim tym T B R-ze, kiedy poprosiłam Was o opinię, um, o propozycję książek, które powinnam przeczytać w tym miesiącu. No i właśnie te książki sobie zakupiłam. Może nie zdążę ich w tym miesiącu przeczytać, dlatego że mi się bardzo... No, nie zdążę i tyle. Nie będę się tłumaczyć po prostu z tego, bo dlaczego. No więc dobrze, tę książkę polecił mi mój widz. I to jest Niebo w kolorze siarki. Co jest ciekawe dosyć, ta książka jest teraz troszeczkę na topie. Bestsellerki nawet nagrały o niej film, kiedy ja już ją zamówiłam, więc też trochę się wstrzelę w, jakby w jej trend, no nie? I standardowo, tak jak jest seria skandynawska wydawana, bardzo mały druczek, dużo światła na stronie. No tu nawet mam jakąś zakładkę. No, więc, więc tak, jestem ciekawa, czy jest tutaj też ten wstęp. Nie, nie ma. Słuchajcie, yy, w Pożegnaniu z Afryką jest super wstęp. Jest taka przedmowa bardzo, bardzo fajna, yy, a tutaj tego nie ma, szkoda. Kolejna książka to jest, podejrzewam, że to jest horror i to jest Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Tę książkę poleca Stephen King, Joe Hill, <laughs> Joe Hill, Stephen King. Ma być ponoć super ekstra zarąbista i cuda niewidy, także zobaczymy.
Zobaczymy, co to będzie. Jestem naprawdę bardzo tego ciekawa, dlatego że wydawnictwo lubię, e, lubię ich wybory książek, także też, e, też nie mogę się doczekać tej lektury. No i ostatnią książką z tego, z tego zestawienia jest traktat o łuskaniu fasoli. Tutaj mamy, jak widzicie, lampa się odbija, dlatego że tutaj mamy obwolutę. Pod spodem kryje się taka oto książka. To jest gładkie tylko w taki wzorek, ale bardzo ładnie też by wyglądała bez, bez obwoluty, chociaż ta obwoluta jest cudowna. Całkiem też to fajnie wygląda. Wiecie, ten, ten tekst, on wygląda tak grubo, ale on jest naprawdę taką fajną, drobną czcionką, taką chudą czcionką napisany. Naprawdę mm, wydaje mi się, że fajnie będzie się to czytało. No i coś, na co poluję od miesiąca. Nawet dłużej, bo już bardzo długo się zastanawiałam nad kupnem tych książek. Właściwie tej książki jednej. E, długo nie mogłam się zdecydować na wersję, którą kupię. E, aż w końcu postanowiłam poczekać, dlatego że wyszło, wyszedł tom pierwszy z okładką filmową i stwierdziłam, że no już potem kolejnych mogę nie dorwać w okładce filmowej, więc będzie mi się różnić. E, a wydanie ekskluzywne takie było zbyt jednolite, miało grzbiety, więc stwierdziłam, pomimo tego, że było piękne w środku, złoto satynowe pod obwolutą. Hmm, cudo. Jakbyście zobaczyli, jak będziecie w Empiku, koniecznie sobie sprawdźcie. Mowa tutaj o Dune Franka Herberta, a o czymże innym. I tak, kupiłam sobie cały ten pakiet <laughs> od razu. I, I właśnie mogłam sobie kupić pojedynczo te książki. Znaczy tak, tom pierwszy nie był dostępny praktycznie nigdzie. Był chyba dostępny tylko na taniej książce, z tego co pamiętam. Ale stwierdziłam, że w pakiecie wyjdzie mi taniej, bo tam też był ten pakiet dostępny. Ale jak wyszedł, tylko że właśnie ten pakiet cały był wyprzedany i miała być właśnie dostawa teraz w listopadzie. No i jak wyszła ta dostawa teraz w listopadzie, to się okazało, że, że podrożał i kosztuje tyle, co bym kupiła sobie wtedy wszystkie te książki oddzielnie. Słuchajcie, no. Mam swój boks odpakowany, bo chciałabym Wam pokazać, jak one w środku wyglądają. Kurczę. Znaczy, myślałam, nie wiem czemu, że ta pierwsza część jest grubsza. Tak jak ją sobie macałam w Empiku, tą wersję filmową, że ona była taka potężna, matko. Ale mięciutkie strony, lubię takie mięciutkie. Mm. Ale śmierdzi strasznie.
Fu. No ale w środku wygląda mniej więcej tak. Wygląda na takie co legitnie. I słuchajcie, przede wszystkim grzbiet wygląda na pewno na taki, który nie będzie się łamał. Ten grzbiet Wam się nie złamie. Zobaczcie, ja mam tak wygiętą książkę i on wygląda bardzo fajnie. No, także to pierwsza część, tu mamy drugą, ale jestem podekscytowana. Yy, dobrze, lecimy z trzecią. Fajnie, o Jezu. Czwarta część. Piąta i szósta. Ale też, słuchajcie, kozackie są te okładki. W ogóle pff, przyjrzyjcie się temu, to jest typ wyrasta z jakiegoś potwora. Śmieszne jest to, jak to widać, jak one się różnią od siebie grubością. Ta druga część to w ogóle to jest... <laughs> jest tak śmiesznie urocza. Dobra, ale jak już skończyliśmy z Diuną, przejdę do tych książek, które właśnie pożyczyłam od, od mojej cioci i to galeria książki. Zacznę od pierwszej rzeczy, którą u niej zobaczyłam na półce wysoko, wysoko, czyli Percy Jackson i Bogowie Olimpu, cała kolekcja. Ona jest, te rzeczy dalej są dostępne na, w, w tym, w Empiku. Nie wiem, chyba nie będę Wam pokazywać wszystkich, chociaż może to jest część pierwsza. A, zajrzyjmy sobie do środka. Spoko to wygląda. Tekst jest dosyć drobny, ale też te grzbiety, te przynajmniej w tym Percy, nie wyglądają, jakby miały się złamać, ale dlatego, że to, to już też są cienkie książki. Tutaj druga część, trzecia, czwarta i piąta. No i jak zauważam to, to do mnie ciocia mówi, o, to jeszcze mam jedną rzecz, która Ci się spodoba. I znowu wlatuje Rick Riordan i Magnus Chase i bogowie Asgardu, czyli mitologia nordycka. Tutaj widzę, że jest grzbiet złamany w pierwszej części, po kolei są wsadzone, no. Też środek identycznie wygląda, ale tu jest złamany grzbiet. I tu mamy mm, drugą część Młot Thora i trzecią Statek Umarłych. Oczywiście książki chcę przeczytać dzięki Anicie i jej radosnemu usposobieniu na temat Ricka Riordana i książek z galerii książki.
No i tak, no i do mnie ciocia mówi jeszcze, no mam jeszcze takie jedne, ten, ale to ci się nie, pewnie nie spodobają, one tak bardziej dla mnie, jak, jak tego, no to bardziej tamte, nie? No i ja tak myślę, a dobra, jak tego, to, to nie, to nie będę sobie zawracać gitary. No ale zobaczyłam, że to jest Danielle L. Jensen, czyli autorka, którą bardzo chciałabym poznać. No i tutaj mamy całą serię, trylogię Klątwy i prequel Niedoskonała. I ona tutaj ma strasznie pogięte te grzbiety. Dobra, nie mam pojęcia, która część jest która. <laughs> Wiem, że ta Niedoskonali to chyba jest, to jest ten prequel, tak. To jest, to jest prequel. Ok, czyli tom pierwszy to jest Porwana pieśniarka. Zobaczcie, jest tak ciężka, cienka książka, a ona już ma złamany grzbiet. Nie wiem, czy to jest wina, że moja ciocia ją czytała <laughs> odwróconą na drugą stronę. Yy, ale tutaj te książki mają po dwa, po trzy razy złamane grzbiety. Nie fajnie. Dobrze, więc tak, tutaj mamy tom drugi i tom trzeci. Dobra, także to, moi kochani, przeszliśmy przez wszystkie książki, które ostatnio oderwałam w swoje łapki. Także pochwalcie się koniecznie, co wy kupiliście, co macie zamiar kupić, co jest w waszych planach. Ja jeszcze właśnie mam to zamówienie z Empiku, które do mnie idzie, ale którego już tutaj nie chciałam wciskać, nie chciałam po prostu na nie czekać. Empik ma teraz strasznie dużo obsługę przez te wszystkie promocje, chociaż nie uważam, że te promocje są takie, wiecie, Black Friday'owe, bo średnie są te promocje, szczerze powiem. Przez cały rok są takie same. I zamówiłam drugi tom trylogii Licaniusa, czyli Echo przyszłych wydarzeń. Zamówiłam też Alicy w Krainie Czarów od wydawnictwa M G, Nigdy Kena Folletta i opowiadania prawie wszystkie Edgara Allana Poego. Okej, także to by było na tyle, no może już nie będę tego przedłużać. I tak ten mój pierwszy film trwał dużo krócej, tutaj się rozgadałam już tak totalnie, nie wiem, po prostu po całym dniu jestem taka, wiecie, bardziej, bardziej do gadki i, i do takiego nastroju, takiego no. Dobrze, w takim razie zapraszam Was do moich poprzednich filmów, oczywiście do następnych również. Trzymajcie się ciepło, na razie.